Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. Jestem tutaj, żeby Cię zachęcać, żeby Cię budować i żeby Cię wzmacniać. Dzisiaj sobie myślałam o naszym spotkaniu i przypomniało mi się, że w swoim życiu mam takie doświadczenie tak zwanej wymówkozy, czyli takiego podejścia do rzeczy, że nie, nie będę się tym zajmować, bo jeszcze nie jestem gotowa, albo nie zrobię tego, bo, bo nie umiem, albo i po prostu mam gdzieś tam w swoich zasobach mentalnych mnóstwo różnych wymówek, których użyłam wtedy, kiedy miałam coś zrobić, wtedy, kiedy stawałam przed jakimiś wyzwaniami. Użyłam ich po to, żeby usprawiedliwić siebie w swojej bierności, w swoim braku konsekwencji i w swojej takiej stagnacji. I taka postawa, ona nie sprzyjała temu, żebym się rozwijała, żebym była lepsza każdego dnia, żebym była coraz lepszą żoną, coraz lepszą mamą, coraz lepszą, lepszym przedsiębiorcą. Taka postawa, ona osłabiała mój potencjał. Ja dzisiaj chcie, chcę cię zaprosić do tego, żebyś usiadł i popracował nad sobą i żebyś wziął kartkę papieru i zapisał swoje wymówki. I jestem bardzo ciekawa, napisz mi w komentarzach, jakie, jak, jak długa jest twoja lista wymówek, które stosujesz. A żeby ci ułatwić sprawę, to y, odsyłam cię do mojego ćwiczenia Koła Życia, które, o którym mówiłam już tutaj w serii live'ów. To ćwiczenie też jest w moim planerze. Odsyłam cię do Koła Życia i zapraszam cię do tego, żebyś przeszedł przez to ćwiczenie i żebyś stworzył sobie jakby dodatkowy cel wypisania wszystkich wymówek, które ci towarzyszą, wszystkich wymówek, które są w twoim mentalnym przebiegu, które sprawiają, że nie realizujesz pragnień, które w życiu masz. Te pragnienia, te cele, które stoją przed tobą, one dotyczą różnych sfer twojego życia. Dotyczą relacji, dotyczą biznesu, dotyczą zdrowia, dotyczą twojego otoczenia, dotyczą tego, w jaki sposób chcesz kolejne lata życia przeżyć w kontekście spełniania swoich marzeń. I to jest cała przestrzeń, to twoje życie jest taką podróżą, jest taką drogą, która ma ma określony cel, dlatego że jest cel i misja dla twojego życia. Jeżeli ty siedzisz zadowolony w miejscu, w którym jesteś i to, że jesteś zadowolony, to jest fajnie, tak? Tylko że czasami to zadowolenie to jest takim y, substytutem takiego zadowolenia, które jest związane z pełnią, która jest dostępna dla ciebie, czyli z życiem, które ma sens, z życiem, które zmierza w określonym kierunku. I jakie są twoje wymówki? Jakie są twoje blokady mentalne przed tym, żeby zrobić krok za krokiem w kierunku tego, żeby realizować cele, pragnienia i marzenia? Marzenia się nie wyczerpują. Cele masz do zdobycia. I jesteś stworzony po to, żeby realizować cele. Tak naprawdę realizowanie celów napędza cię do tego, że masz więcej radości, masz więcej entuzjazmu i masz w sobie taki drive, który sprawia, że możesz pokonywać góry, że możesz zdobywać góry i że możesz cieszyć się osiągnięciami, które są twoim udziałem. Dlatego drive'u ci życzę dzisiaj. Niech twoja codzienność będzie eksplozją potencjału, który jest w tobie. Jeśli te treści cię inspirują, to kciuk w górę, subskrybujemy, dlatego że ludzie potrzebują zachęty, ludzie potrzebują zbudowania. Uśmiechnij się do mnie i do zobaczenia za tydzień.